Znajdujemy się w Pruszczu Gdańskim na terenie Aeroklubu Gdańskiego, na terenie Cytawy Cafe i zrobiliśmy tutaj trzydniowy festiwal. Dzisiaj jest Cytawa Rock Festiwal, od jutra dwa dni Cytawa Metal Festiwal, druga edycja. No i tyle w skrócie.
Bo to nie jest e, chyba pierwsza edycja, bo słyszałam, że w maju było też coś podobnego.
Tak, to znaczy była pierwsza edycja z Tomkiem wspólnie z szefem Cytawy. Podjęliśmy temat zrobienia festiwalu, ponieważ zbliżało się letnia yy, lato i zaczęliśmy od Cytawy, gdzie szukałem między innymi możliwości dla własnego zespołu koncertowania, więc wpadłem na pomysł, że obsługując imprezę zrobimy pierwszą imprezę metalową. I mieliśmy przynajmniej trzy dobre miesiące na to, żeby nie czekać następny rok, ponieważ dalej trwa lato, jest, jest ciepło, żeby zrobić następną edycję. Ogłosiliśmy nabór zespołów, było wiele więcej zespołów niż te, które są wybrane, ale w zasadzie z lżejszego gatunku. I w związku z tym, że organizujemy drugą edycję, osiem zespołów będzie w, w ciągu dwóch dni. Zrobiliśmy jeszcze dodatkowo festiwal taki rockowy, którym w zasadzie zajął się Tomek, a ja tutaj całą tą metalową otoczką.
No słuchaj, dzisiaj rockowe, rockowe koncerty. Kto wystąpi i kto wystąpi jutro w metalowych?
E, Wiesz co, jakbym miał ściągę, to pewnie bym ten temat ogarnął, bo dzisiaj rockowe zespoły, oprócz zespołów, które ogólnie znam, Majestic i Radio Bagdad, jeszcze Simple Noise i dwóch zespołów, bo jest pięć. E, Metalowe zespoły, mimo tego, że jest ich dużo, średnio po cztery składy, to wolałbym, żebyście się jednak odwołali do plakatu. Na pewno z gwiazd wieczoru pierwszego dnia wystąpi Calm Hatchery, drugiego dnia zagra Ogota jako gwiazda wieczoru i trzy zespoły przed, które będą supportowały ogólnie całą imprezę.
E, No to powiedz mi jeszcze, e, dlaczego tak mało takich festiwali jest w ogóle w Trójmieście i czy ten będzie największym?
Znaczy nie wydaje mi się, że jest mało, bo w takim okresie, chociażby dzisiaj, nie jest to dla nas ani żadna konkurencja i tak dalej, ale wspiera miasto dużą po, po tamtej stronie Pruszcza Faktorię Rzymską, gdzie, gdzie jest bardzo fajny park kultury i będą koncerty. I nawet y, mówiąc o imprezach plenerowych, nawet promowaliśmy naszą Cytawę, w związku z tym, że moim, moim kolegą jest Glaca z My Riot, kiedyś ze Sweet Noise i należę do takiej ekipy Noise Nation wspierających się muzyków. Zawsze promowałem nasze koncerty. Graliśmy z nimi jako premierowy koncert w kwietniu i oni będą grali w niedzielę, więc zapraszamy nawet na tej zasadzie, przyjeżdżajcie do nas do strefy festiwalowej namiotowej, ponieważ w Pruszczu będą aż cztery dni koncertowe.
Troszeczkę podłamałem się, ale też imprezą żukowo-rokowo, która wyskoczyła w terminie naszej imprezy i też jest dotowana przez miasto. No my dajemy sobie tutaj radę i mam nadzieję, że tych imprez będzie coraz więcej, bo chociażby jeszcze niedawno konwencja tatuażu, pięćdziesiąt stoisk plus imprezy, koncerty, więc takich imprez mimo wszystko wydaje mi się, że w Trójmieście jest dużo. My podjęliśmy temat imprezy jak na razie darmowej. Zespoły wspierają scenę muzyczną, chcą zagrać, więc powolutku tutaj jakoś robimy imprezę plenerową, którą mamy klub, mamy miejsce, jest dużo osób zainteresowanych pomocą. No, robimy, działamy i mam nadzieję, że wkrótce albo koncerty w środku Cytawy w ramach jakichś tras koncertowych, albo no jak najszybciej kolejna jakaś edycja. Nie wiem, co tu w zimę zrobimy, ale no będziemy myśleć, bo do, dobra, fajna jest atmosfera w środku.
A ilu ludzi się spodziewacie? Czy na Facebooku też jakieś były tam przewidywania?
Yy, to znaczy ja nigdy nie patrzę na Facebook, chociaż jest jakąś adekwatną taką liczbą, bo jest to jakieś takie...
No wiesz, jak jest impreza free, to trudno policzyć, nie?
Znaczy tak, ale wiesz, jest impreza darmowa, chyba przeniesiona zresztą yy, jakaś tam yy, impreza X czy coś takiego na podstawie jakiejś technoparty właśnie po drugiej stronie, najprawdopodobniej rusza jutro i widziałem tam dodanek około dwóch tysięcy osób. Tutaj są jakieś takie wyniki na poziomie, ale jest kilka imprez ułożonych, bo jest osobno i yy, Cytawa Rock Metal Festival, no tam jest trochę tych wydarzeń, żeby przyciągnąć ludzi. Pierwsza Cytawa na poziomie czterysta do mojej ulubionej liczby do sześciuset sześćdziesięciu sześciu osób, więc mam nadzieję, że jak będziemy ogarniali każdego dnia jakąś fajną rockową liczbę i tak jestem zadowolony, bo w czwartek jak na, znając Pruszcz i tą godzinę, to jest dla mnie naprawdę spora liczba osób z zespołami na poziomie stu pięćdziesięciu, więc cały czas to coś się dzieje. No i spodziewamy się no, średnio po tysiąc osób na, na dzień, bo już takim adekwatnym sytuacją było, jak wezwaliśmy, znaczy poprosiliśmy, czy chcecie przyjeżdżać z namiotami, no to nagle namioty się pojawiły, więc jutrzejszą imprezę spodziewamy się nawet najazd y, kilku tutaj bywalców, którzy będą dwa dni y, na Cytawie. No także tak to jakoś działa.
Taki mały Woodstock.
Taki mały, ale mam nadzieję, że coraz większy, ponieważ nawet patrząc na Volkswagen, na Volkswagenmanie, gdzie jest jakaś ekipa osób zainteresowanych i jest to ogarnięte na terenie Aeroklubu, ja bym dążył do czegoś takiego, co, z czego żyje miejscowość Wacken w Niemczech. Oprócz tam pewnie i pomocy miasta, i agencji koncertowych, i, i, i działającego prężnie metalu. Przyjeżdża tam od groma osób i czy to będzie następny tutaj Woodstock północny, czy nie. Jest knajpa, przy której można promować muzykę, staramy się robić jakieś koncerty. Ja też promuję w ten sposób swój zespół, ponieważ y, udzielamy jakby pomocy i sprzętu, więc jestem też bardzo zainteresowany, żeby to każdy muzyk się czuł y, dobrze, zagrał fajnie i dostał jeszcze z tego jakieś zwroty. No także no taka Impreza, na którą zapraszamy.
To ja ci gratuluję y, takiego pomysłu w ogóle zorganizowania tego i trzymam kciuki, żeby, wiesz, było jak najlepiej, żeby dużo ludzi przychodziło i żeby była coraz bardziej popularne.
To znaczy jest mi niezmiernie miło, to znaczy nie jest to też jakby mój pomysł. Ogólnie cały czas w ogóle czekaliśmy na rozwój e, wydarzeń, które będą w Cytawie, jak powiększenie dodatkowo pomieszczenia, przyszło lato, została zbudowana scena. I ponieważ w muzyce od zarań dzieją, wiesz, jak w Pruszczu wylądowałem, działam, bo były jakieś takie koncerty drama. Było kilka dużych koncertów na terenie Polski, on słynął właśnie z takiego tutaj metalowego zagłębia. Nie jest jakaś kontynuacja, tylko robię to po prostu od, od małego, więc koncerty i jakaś taka organizacja bardzo mi się podoba i przygotowywanie tego. Więc pomysł wyszedł jakby sam z siebie. No. Jest miejsce, źle byłoby go, tego nie wykorzystać. Jeśli, jeśli ludzie chcą zaglądać, bawić się dobrze, atmosfera jest fajna.
Ćwierćdam Pomorski T V, Cytawa Rock Metal Festival, trzydniowa biba razem z wami Pomorska. Pozdrawiam.